Mazur urwisowski. Obsypało śniegiem krzaki, sopel sobie wisi, a Jaś sadzi koperczaki do pięknej Marysi. Sadzi dziarsko i radośnie koperczaków szereg. Kiedy Maryś w nie obrośnie, będzie mieć koperek. Hop dziś przy stodole, pecunia non olet. W górach wali dym na hali, niby wulkan wielki, toż to Piotr cholewki smali, do niejakiej felki, a że iskry idą z dziewki i krzyk ty urwisie, a Piotr smali swe cholewki, póki felka tli się. Hop dziś, dziś przy stodole, pecunia non olet. Zagdakała w gąszczu kura, sypnęło się kwiecie, Kaśka robi koło pióra jednemu poecie, zaś poeta rzekł wesoło i z dezynwolturą: rób mi, rób, Kasieńku, o, byle nie na pióro. Hop dziś, dziś przy stodole, pecunia non olet. Nieopodal, tuż przy młynie, gdzie zagon rzepaku podkłada Henio świnie, rodzinie dreptaków. Będzie fajnie, będzie piknie, powiada z nadzieją. Świnia kwiknie, dreptak kwiknie, ludzie się uśmieją. Hop, dziś, dziś, dziś przy stodole, pecunia non olet.